To może być gorący dzień na Lugnet Arenie i to nie tylko za sprawą odwilży, która od kilku dni szaleje nad Dalarną, ale też emocji, które czekają nas dzisiaj i to na trasach biegowych, i na skoczni narciarskiej. O godzinie trzynastej trzydzieści szwedzcy kibice mają nadzieję zobaczyć kolejne zwycięstwo ich biegaczy nad reprezentacją Norwegii. Nikt nie wierzy, że będzie inaczej po zwycięstwie Charlotte Kali i Johana Olssona w biegach dystansowych techniką łyżwową. Z naszego punktu widzenia emocjonująca miała być już o poranku rywalizacja kombinatorów. Niestety Szczepan Kupczak i Adam Cieślar od poniedziałku, jak powiedział trener Jan Klimko, są na antybiotykach i ich udział w rywalizacji na dużej skoczni i w biegu na dziesięć kilometrów, który rozpocznie się o godzinie piętnastej piętnaście, jest niemożliwy. Z naszego punktu widzenia chyba dzisiaj największe szanse medalowe na skoczni dużej, ale to za sprawą nie kombinatorów, ale skoczków narciarskich, którzy swoją rywalizację rozpoczną o godzinie siedemnastej. Z numerem siedemnastym na belce startowej pojawi się Klemens Murańka. Jeden później wystartuje Dawid Kubacki. Zobaczymy jeszcze Aleksandra Zniszczoła, Piotra Żyłę, który jest tutaj wymieniany w gronie czarnych koni nawet do medalu. Jak będzie, zobaczymy. Pamiętamy, że na normalnej skoczni niestety spalił się psychicznie w pierwszej serii i nie awansował do drugiej. Jak zapowiada sam zainteresowany, dziś może być zupełnie inaczej. Kamil Stoch wczoraj odpoczywał i dzisiaj z nową energią, na świeżości ma zdobyć może nawet złoto. My czekamy na wielkie emocje z Falun. Dla Skipola Michał Chmielewski.